W OFE.
Liczę na polemikę Unia Polityki Realnej.
No mnie trochę rozbawiło tutaj czepialstwo kolegów z SLD, czyli ugrupowania, które za punkt honoru stawia sobie zawsze afrontowanie wszystkich księży przez mówienie im per pan. A tutaj nagle z tym panem premierem taki straszny problem z tego wynikł. No okej.
Jakbyś zauważył, to w ostatnim programie ja nie zwracałem się per pan do ojca Leona Knabita.
No nie wiem, akurat ty, no ale generalnie u was to jest na porządku dziennym także.
No widzisz, no to trzymaj się faktów, szanowny kolego, przejdź do swojego pytania, a nie polemiki.
Chciałem może o parytetach w takim razie, bo pani jako czołowa pisowska feministka tutaj wspiera ideę parytetów dla kobiet. Czy nie zastanawiała się pani nad tym, że może po prostu kobiety nie chcą kandydować? Ja rozumiem, że w partiach władzy takich jak PiS czy inne partie parlamentarne, które tam mają dostęp do koryta, to nie ma problemu, bo to nachapać to się każdy lubi, chłop czy baba, to tak samo, nie? Ale w partiach, które są ideowe i niszowe, to kobiety jako istoty praktyczne raczej się tam nie garną, prawda? I czy wystawianie w tej sytuacji kobiety, która nie chce kandydować zamiast faceta, który chce, rzeczywiście podnosi nam jakość życia publicznego?
Ta ustawa o parytetach to jest kpina. Nic z tego nie wyszło. Otóż
Wspierała pani to.
ja wstrzymałam się od głosu.
Wstrzymała, ale mówiła pani, że idea jest słuszna.
Tak, tak, tak. Ja nigdy nie będę nic robiła przeciwko kobietom. Jeżeli kobiety są aktywne, a to była aktywność kobieca, czysta kobieca aktywność, która nie została poparta przez mężczyzn.
Ale przymuszanie kobiet do kandydowania to jest akt przemocy, a nie jakaś przysługa.
Ja nie uważam, żeby parytety cokolwiek zmieniły w życiu. Ja to jest pana, jestem zdania tak samo jak pan uważam, że kobieta musi chcieć. Otóż ja idę krok dalej. Ja uważam, kobieta musi być przygotowana do tego i partie są utrzymywane przez państwo, przez nas wszystkich po to, żeby być skutecznym, dobrze działać, uczyć się. Kobiety potrzebują szkolenia. Partie mają na to pieniądze, powinny wydawać pieniądze na szkolenie kobiet. Powinny powstać takie think tanki.
Ja myślę, że partie powinny opracować dobry program rządzenia, a nie szkolić tam kogoś.
I jeżeli kobieta potrzebuje szkolenia, ja robiłam sama szkolenie i wiem, jeżeli z kobietą rozmawiasz na takich różnych szkoleniach, warsztatach, to kobieta zaczyna postrzegać ważność bycia w polityce. Kobieta przede wszystkim chce zarabiać pieniądze, żeby kupić sobie nową torebkę, nową sukienkę i to jest normalne. I nakarmić rodzinę. Przede wszystkim też kobieta zawsze dba o rodzinę. Polityka nie daje dużych pieniędzy. Dlatego jest więcej kobiet w biznesie, jeżeli pan to zauważył. Kobiety w polityce dopiero wtedy będą chcieli być, kiedy ta polityka będzie też kobieca. Ale nie można czekać na to. Dlatego trzeba kobiety zapraszać. Ja na przykład miałam wielki sukces teraz w wyborach samorządowych. Z 5. miejsca wchodzi w Tarnowskich Górach kobieta do Sejmiku Wojewódzkiego i nie wierzyła w to, bo kobieta nie wierzy w swoje siły.
Ale po co to zmienia? Chłop czy baba, no co za różnica?
My potrzebujemy kobiety w polityce.
Ale po co? Nie potrzebujemy wcale. Potrzebujemy dobrych polityków, a nie czy chłop czy baba, to jest obojętne.
Wie pan co, jest różnica między kobietą a mężczyzną. To pan dostrzega.
Nie! Nie!
Nie może być.
I otóż polityka potrzebuje tej kobiecości w polityce. To jest konieczne, żeby załatwić wszystkie problemy. Jest potrzebny taki kobiecy punkt widzenia.
Na przykład jaki problem to załatwi? Jaki problem to nam załatwi?
Na przykład sprawa rodziny albo estetyka w biznesie. Odkąd, wie pan co, w niektórych firmach wolą zatrudnić kobietę, bo ten kobiecy urok daje większy sukces i przynosi większe pieniądze takiej firmie. Otóż polityka zyskuje na tym, jeżeli jest więcej kobiet. Niech pan spróbuje pracować w czysto męskim towarzystwie, jeżeli jako polityk. Pan to spróbuje na pewno. I pojawia się co najmniej jedna kobieta albo dwie. Od razu nawet temat rozmowy nabiera innego sensu. On jest głębszy.
To ja dopytam, pani poseł. Dobrze, to ja ci pomogę, bo proszę powiedzieć, w czym będzie, czy Nelly Rokita ma ochotę być politykiem dalej, czyli kandydować na posła w tegorocznych wyborach?
Ja się zastanawiam, jak już powiedziałam, moim marzeniem jest, żeby mój mąż wrócił do polityki. Ja gdzieś powiedziałam w wywiadzie, że dwóch Rokity to jest za dużo na tą małą Polskę. Jeżeli mój mąż wraca do polityki, bo wtedy ja robię coś innego, bo mam 1000 spraw do roboty. Przede wszystkim właśnie na przykład namawiać kobiety do tego, żeby były aktywne politycznie.
Bo ja mówiąc o tym, że ci pomogę, chciałem zapytać, w czym Nelly Rokita byłaby albo będzie lepsza od Jana Rokity?
O, no to jest, panie <laughs> redaktorze, to jest pytanie takie, kto z nas jako...
Tylko proszę nie mówić, że seksistowskie. Nie, nie, nie.
Nie, właśnie, kto z nas jest lepszy? Otóż jasne jest, że mój mąż jest lepszy ode mnie, o wiele lepszy. Po pierwsze jest mężczyzną, który ma... <laughs> Ale to nie pozwoliliście mnie